Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj sobotę, piętnastego kwietnia. I posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Marka. Po swym zmartwychwstaniu wczesnym rankiem, w pierwszy dzień tygodnia, Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której wyrzucił siedem złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to tym, którzy byli z nim pogrążonym w smutku i płaczącym. Oni jednak, słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie chcieli wierzyć. Potem ukazał się w innej postaci dwom z nich na drodze, gdy szli na wieś. Oni powrócili i oznajmili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym jedenastu, gdy siedzieli za stołem, i wyrzucał im brak wiary i upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Popatrz dzisiaj na tę Ewangelię i zobacz, że oni wszyscy są niewierzącymi ludźmi. Jezus im cały czas wyrzuca niewiarę. Krytykuje ich wątpliwości, które zdominowały ich serca. A zaraz w drugim zdaniu mówi do nich: idźcie i głoście Ewangelię. Bo dopiero głosząc Ewangelię, pomimo twojej niewiary, uwierzysz i się nawrócisz. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.